Cześć, witajcie, ja jestem Starlaixy, rozpoczynamy kolejny odcinek Wilczego Szańca, trafiliśmy na jakąś wieś. No i musimy się przedostać dalej, już oczywiście tutaj mamy Niemców. To już tylko czekają na nas.
Colonel, put away your weapon.
Wow! Ten mnie prawie zabił! Strzelił w beczki, skubany! Nie poddam się! Czemu mi zmieniło broń?
Got it.
Dobra, mi za z tym. A, bo ja chyba w to nie mają Mausera. No to, to od razu pełną amunicję do Mausera dostałem. Dobra, to jest kolejny. <laughs> Nie, no to jest zenada jakaś. O, kurcaki. Zapolujemy na kurcaki? Nie, no kurcaki to są odporne na moje występki. Dobra, zapisujemy grę no, w tym miejscu. I ruszamy dalej. Gdziekolwiek nas ta gra nie zabierze.
What the hell?
A ty skąd się wziąłeś? Niemcy to by naprawdę mogli przestać przychodzić z dupy. Gdzie? No serio, S C jeden naprawdę? Przecież go tutaj dopiero co nie było. To mnie kurde zaskoczył. Nie spodziewałem się. Ale tutaj były te apteczki. Dobra, to ja zapisuję grę jeszcze raz. I może tym razem będziemy mogli przejść dalej tak z łaski swojej. Granaty.
We got it.
Granaty mi akurat niepotrzebne.
Colonel, give up.
Pewnie za chwilę kolejny przyjdzie. Zapis. Zapis gry.
Wait, where are you going?
Wiedziałam. Wiedziałam, że jest jakiś tu przyjdzie. Dobra. Snajperkę mi ukradli. No to swoją drogą. No come on, rozwal się. Zapis gry.
It's him. I saw him.
No nie dadzą mi w spokoju gry zapisać.
Przynajmniej sporo apteczek jest.
Come here.
Dzień dobry.
I saw
I żegnam. Tego się koleżka nie spodziewał. Że go tak z tyłu zaskoczę. Dobra, ruszamy dalej. Kolejne drzwi. Kolejna wiocha. O, dzień dobry. Nie trafiłeś mnie tym granatem. Daję, daję amunicję, dziękuję. No ci to są o tyle szkodliwi, że jednak mają te granaty, ale... Udało się go zabić. Ja zrobię jeszcze e, gameplay z tej gry. Full gameplay, tyle że już wtedy będę grać e, bez kucania, ale będę strzelać. Ciekawe jestem, ile razy padnę. W takim przypadku. Dobra, gdzie mam teraz iść? Zgubić tutaj, mo tutaj można. Okej, okay, no wtedy nie. Gdzieś indziej mam iść. Najwyraźniej tędy, dobra. No idziemy, zapisę grę. Tak dla pewności. Tak na wszelki wypadek zapisę grę. Swoją drogą to udało mi się zainstalować World Racing dwa i tak sobie myślę, że może serię nie zrobić z tej gry. Ale to po ewentualnie Walking Dead i Call of Duty World at War, bo akurat jeśli chodzi o serię z finalnego sezonu, to jeśli faktycznie będę miał ten nowy komputer, mam nadzieję, że będę miał, to ja tą serię przekładam na nowy komputer, w sensie ja no, na nowy komputer będę nagrywać Final Season. Jeśli tam oczywiście będę mogła por porać tą grę, no ale mam nadzieję, że tak, tam nie będzie problem, problemów, no niby mój brat mówi, że mogą być jakieś problemy z pobieraniem, no ale to mi się wydaje, że chyba takie, że to po prostu nie, niektóre strony będą mnie ostrzegać o niepobieraniu gier, no to z tym samym się borykam też, jeśli chodzi o laptopa, tak, a jeśli chodzi o G O G, no to mam nadzieję, nie będzie problemu. W sumie to jest bezpieczna strona dla pobierania gier, więc to czemu miałyby być problemy?
We got it.
O, kto?
I cover you. Don't try to move.
Ała!
Halt, or I'll open fire.
No to jesteście. No to widzę, zanim przejdziemy dalej, to się jeszcze musi parę Niemców pojawić. No, na których ja rozwalę z kopniaka.
Cover you.
No strzel. Daję, strzelaj. Idiota. Mój kopniak jest niezrównany i nie ma mocnych na mojego kopniaka, jak za pięknego. Idziemy dalej. Musimy tam jeszcze raz wrócić.
Dobra, idziemy tutaj po drabinie. Na górę. Skac. Teraz tutaj. I tak na wszelki wypadek kucnę, jakby się jakiś Niemiec pojawił, zapisał to z grę. Na wszelki wypadek. Gdybyś coś miało zepsuć. Oho, apteczka.
Halt! Or I'll open fire!
Jest tam ktoś. Dobra, spadamy.
Call for reinforcements!
Nie będę się przejmować na tym Niemcom. Dzisiaj mam dobry dzień, to dzisiaj jednego Niemca oszczędzę. No chciałabym, dziękuję. Chciałem sobie przejście otworzyć. Nie wiem jeszcze jakie otworzyłam, no ale jakieś otworzyłam. Idziemy tutaj na dół. No, come on. Są skrzynie, są beczki.
Take this, everybody!
Wow! A ty to skąd się wziąłeś? Przylazł znikąd. E, co ja w tym momencie rozwaliłam niewidzialną skrzynię, co mi się tylko wydawało. Chyba te drzwi otworzyłam. Idziemy dalej. Ja odnoszę takie wrażenie, że za bez przerwy chodzę w kółko. Nie masz takiego wrażenia? Bo, bo mi się wydaje, że ja bez przerwy chodzę w kółko w tym momencie. Kurwa, gdzie? Ja pierdzielę! Cytujemy grę. Tego się nie spodziewałem. Gdzie ty jesteś? Tutaj. Wow!
Don't let him get away!
Okej. To może być trudniejszy orzech do rozgryzienia.
Give up!
Teraz nie trafisz. Tylko na te granaty trzeba uważać.
It's him! I saw him!
Nie ma. No serio, naprawdę, już prawie... Nie, no come on. Jest teraz, kurde, tutaj jest, jest ich dwóch. Dobra, zabij mnie. Aka, no dobra, teraz nagle byłam w stanie go zabić. Ale trochę mi z życia odebrał. Dobra, to już ciebie bez problemu zabiję. No okej, no powiedzmy, że przynajmniej ten Marines, to bardziej z Marines niż z Niemiec, z tymi granatami jest jakieś powiedzmy zagrożenie. Coś tam może faktycznie zrobić, jeśli tych granatów używa. No ale i tak, to kucanie naprawdę...
Sprawia, że jesteśmy praktycznie nieśmiertelni, tak czy siak. Swoją drogą to mój brat miał do mnie przyjechać, dalej go nie ma. Zrobiłem... No ja nie... Ej, dopiero co go tam nie było! Przecież dopiero co go tutaj nie było. Skąd on się wziął? Gdzie on przylazł? Skąd on wylazł tak swoją drogą? Nie, ja, ja w takich momentach naprawdę nie mam pytań odnośnie tego, jak ta gra jest nielogiczna. Co ten hełm to rozumiem z taki pan?
It's him! I saw him!
Pancerz, chyba najwyraźniej tak. Dzień dobry. Do widzenia. Kup spadł tropka do pierdzenia. Ja pierdzielę. Nie, to naprawdę, oni naprawdę się teleportowali znikąd, nie? Oni mieli zdolność teleportacji. To jest już po...
Don't move!
No to jest potwierdzone, no ja pierdzielę, no patrzcie na to, dopiero tylko tam nie było. Gdzie, gdzie on jest? Gdzie on jest? No to był Niemiec dopiero co? Gdzie ty jesteś?
It's him!
Niemcy się teleportują, to jest, to jest już potwierdzona teoria. No ja pierdzielę ten. Niemcy się teleportują. Niemcy się teleportują. Nie ma co do tego żadnych wątpliwości. Oni się pojawiają za plecami. Kurde, tamto nie przejdziemy. Gdzie mam iść? Teraz pytanie za sto punktów. Gdzie mam iść? Aha, tędy chyba. Nie, chwil, nie, stąd przysłam. Hmm. Gdzie mam iść? Dobra, chyba tędy, co? Tak, tędy. Okej, koniec misji. No to teraz szybciej na tę misję idą. No to się poziom może wcytać. Dziękuję. Od razu się posilimy. Dobra. To co, rozumiem, że tam chyba nie mogę wrócić teraz, tak? Co, jak to działa? Chwila, zapiszę, nie no, w tym miejscu. Nie, tam nie mogę wrócić. Dobra, to czekajcie. E, kończymy w tym miejscu odcinek. To będzie na tyle. No a w kolejnym odcinku rozpoczniemy kolejną misję, już niewiele zostało do końca. To będzie na tyle. Bywajcie.